Lipek13, witajcie dzisiaj na moim kanale z gry Brawl Stars. Mam patelnię. Dzisiaj gramy w grę Skibidi Toilet. Już tutaj dużo grałem, więc sobie nawet możemy być Super Camera Guy Roll Card, czyli jakby Titan Cameramanem, czyli tym, ale nie upgrade. Weźmiemy sobie kamera mech. I właśnie tak, tutaj mamy najpierw do odebrania 20 tysięcy pieniążków. No to sobie odbierzemy. O 22 mamy kolejną do odebrania. Okej. Dobra, tutaj mamy do odebrania za 29 minut mamy do odebrania TV Mana. Na 30 minut. Pana Yellow. Sobie kupimy taką. Jak tutaj będzie tak 20, to będzie grube. 50 łapek w górę pod tym odcinkiem, to wydaje 20 tysięcy pieniążków i kupuję takich 10. A, i 500 pieniążków. Mieli się kibicować. A jak będzie tak? A jak będzie tak, oczywiście z 45 łapek, to wydam 5000 pieniążków i to kupię. A jak będzie 150 łapek, to kupię 10 tych Golden Case za 99 Robuxów, więc otwieramy te trzy. Aha. Same goldy. Tam gold mi tu kurde pada. Więc sobie wybierzemy. Ene, Duelika, Faka, Turbo Bomba, 8 Faka, Deus, Deus, Deus i Morele Bucks. Mamy tego gostka. Pieniążków. Za chwilę będziemy mieć 2000. Za 2000 będziemy mieć za 15 minut. Tak. Za niecałe 15 minut. Uj, uj, Super Halloween TV Man. TV Guy. Dobra, wszystko jedno. Ja będę mówił na to TV. O kurde! G-Man tu jest. Pokonamy G-Mana jak w tych epizodach z Skibidi Toilet. O. Dobra. Pokonany! O kurde, jestem TV Manem! Plus 50! Ja za chwilę będę mógł sobie odblokować TV Mana, ale ja sobie odbieram tego. I.
Ja sobie odbieram Speakermana. Piosenka o jajku! Jak słyszeliście tę piosenkę, to wpadajcie na Przemka Best Games. On tam fajne rzeczy nagrywa. Niezłe rzeczy. Już mogę sobie odebrać. Odbieramy. Już mamy tutaj też tego Speakermana. Właśnie to jest premiera! Właśnie z Robloxa. Rok temu nagrywałem Robloxa. Rok minął i znowu jest tutaj Roblox ze Skibidi Toilet. A ty nie strzelaj z tego pistolecika marnego. O ja pierdolę. O, masz. Patrz. To jest Chains Toilet. Profesor Toilet to jest. Ktoś ma tego Speakermana. Jeśli chcecie, żebym obejrzał wszystkie epizody Skibidi Toilet na odcineczku, wbijajcie tutaj 100 łapek w górę, bo to jest bardzo... Bo trzeba do tego bardzo dużo czasu. Nie powiem, że nie. To trwa z godzinę. No naprawdę. Ale dobra, ja to zrobię na 100 łapeczek w górę, ale pewnie nie uda wam się to zrobić, ale ja w was wierzę. Już różne rzeczy wy umiecie. Różne rzeczy. Nawet ostatnio mnie zaskoczyliście 229 wyświetleń pod odcinkiem z... Mam współpracę z Supercellem, bo fajny odcinek, sam go oglądałem. Hello. O ja. Leci. O ja pierdzielę. Mam już 47. Teraz zbieram na... No na nie wiem kogo. Na tą bombę. 800. Da się zrobić. Jak zrobiłem tysiaka, to i da się zrobić te 800.
Jeśli chcecie następne epizody, to dajcie znać w komentarzach, jeśli będą łączone. Czy chcecie, żeby dalej były epizody z Super Sneaks? Kiedy jakoś mało łapek jest pod nimi. A wiem, że wy umiecie zaszaleć z łapkami, więc naprawdę wy bardzo umiecie zaszaleć z łapkami. Już to nieraz zobaczyłem na innych odcineczkach. O kurde, co to jest? Dynia w toalecie. Jeszcze tego nikt nie widział. O ja pierdolę. O ja robimy, to, robimy, robimy, robimy. Anglik. 12 aż! A wimbałe, a wimbałe. A masz. A masz! Ile tu skibidi toilet? Ile to kurde skibidi toilet. Brrr, skibidi dub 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 yes yes. Dobra, lecimy. O, jak ich zrobiłem, widzieliście to? Końcu, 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 końcu. Masz. O kurde. Jestem teraz Speaker Woman. Dobrze, że nie dałem tego E. E, E, E. Jakie? Co jestem?
Masz! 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 Bambiki! Znowu jestem Speaker Woman! O ja pierdzielę! Ej, ja tamten... Ej, przecież Speaker Woman pokonał go. Trzeba go pokonać. Jak to możliwe? Czego się tak długo pokonuje? No weźcie! Wygrywamy to! O, mam do odebrania. Speaker Woman mam do odebrania! Elo! Elo, Speaker Woman. Mam 74 kasy. Tysiące oczywiście. A dzisiaj o 22 będę miał... O ja pierdzielę. On mnie tam dopił wziął? Tak jest. Dzisiaj o 22 mam do odebrania 40 tysięcy, to już będę miał 100 tysięcy, 110. Będę mógł sobie kupić na zawsze Speaker Woman. Speaker Guy. Ja chcę ciebie. Aha. Mogę sobie go kupić. Kupujemy go? Ja nie wiem, ja sobie nazbieram 160 tysięcy. To sobie kupię tego i tego. Albo 180, albo 240 sobie nazbieram. Ciekawe, czy już będzie, jak to wszystko odbiorę.
To będzie jeszcze raz? Ile oni mogą ich zabijać? To trwa 12 minut też. A ja chcę się z małymi Skibidi pobić. Ja pierdzielę, jak do tego uniknąłem. Ała. Pokonał mnie mówi. Ja nie no. O kurde! O ja. Jak mówiłem na tamtym odcinku z Minecrafta też na premierze, to wiecie, że będzie za niedługo konkurs i pioseneczka. Game over. Game over. Naprawdę przegraliśmy z gównianym Skibidi. Skibidi. O ja pierdzielę. O pół! Pół, pół, pół. Więc tak możemy zakończyć odcinek ten, tą premierę. Więc pa pa!